Poleciałem do Włoch, aby przetestować najgorszą i najlepszą pizzę i sprawdzić, czy w ogóle da się zjeść złą pizzę we Włoszech.
Wysiadłem z samolotu i już czuję lepszą pogodę, już czuję piękny zapach morza, także zmierzamy w stronę centrum, bo to miasto jest tak na tyle małe, że postanowiliśmy, że nawet nie pojedziemy autobusem, tylko pójdziemy godzinkę z buta spacerkiem.
Jesteśmy w Brindisi, malowniczym mieście położonym w pięknej północnej Italii. Mieszka tutaj około 88 tysięcy osób i miasto jest na tyle małe, że z buta w godzinkę dojdziemy do naszego noclegu.
Moi drodzy, ale na tym tripie nie jestem sam. Zabrałem ze sobą swojego brata, którego <laughs> mogliście już poznać na tym kanale, kto pamięta.
Dzisiaj jestem z młodym.
To jest mój brat Antek.
Witam, witam.
I razem będziemy przeżywać tutaj niezapomniane chwile. <laughs> No i dotarliśmy do centrum, zajęło to nam około godzinkę drogi. Jak się czujesz, młody?
Zmęczony.
Jeszcze nie byliśmy na żadnym obiadku, byliśmy tylko kupić sobie jakieś takie soczki, bardzo dobry zresztą.
Kupiliśmy po dwa kawałeczki, jakieś pizzorki z piekarni. Tak oto się prezentują. To jest z oliwką i pomidorem, a ten jest chyba z samym pomidorem.
No to rób test. Pierwsza pizza we Włoszech, uwaga.
No jakby była cieplejsza, to by była lepsza.
A jest zimna?
Ale jest dobra, no ale jest taka...
Ale to tak jak taka z piekarni, nie?
Mhm.
Ile na 10 na razie?
8.
Okej. Dobra, teraz ja sobie przetestuję. Ale jest dobre. To jest taka focaccia, to z oliwkami, tutaj z jakimiś przyprawami. Bardzo dobre, ale mogły być cieplejsze, faktycznie. Ja bym dał 6 na 10, bo czuję, że coś mnie może jeszcze zaskoczyć. Moi drodzy, więc czas pokazać, gdzie mieszkamy, a jest to Casa Petra, tak to się nazywa. Dostaliśmy klucze w skrzynce pocztowej. Zobaczymy, czy w ogóle się tutaj dostaniemy. No. Koleżko. Miło, pachnie jak w kościele trochę, ale mamy przestrzeń dużą.
Trochę chlorem.
No, klasa. Witam w nowym dniu, moi drodzy. Jesteśmy sobie właśnie w kawiarni. Jest godzina 9:33. Wstaliśmy bardzo wcześnie, jak na takie wyjazdy. Sam jestem z siebie dumny. Zaraz zjemy sobie śniadanko. Pyszne śniadanko, włoskie śniadanko. Oczywiście z włoską kawusią. Ja w tym momencie kupuję bilety pociągowe do Bari, bo zaraz tam jedziemy. O 10:30 mamy pociąg, więc szybko wcinamy śniadanko, idziemy na pociąg i wysiadamy w pięknym Bari, gdzie tam zostaniemy pewnie do wieczora. Dostaliśmy już śniadanko, jest to, można powiedzieć, typowe włoskie śniadanko. Mamy tutaj kawusie, mamy croissanta na deserek i mamy oprócz tego pysznego tościka. Antek, nie wiem, co ty dostałeś, co to jest?
Drineczek kawowy.
Drineczek kawowy. Dziwnie to smakuje. Trochę ma tej gorzkości z kawy, ale jest giga słodkie przez tą pianę. Moja kawusia za to to jest latte macchiato, z tego co wiem. Jest bardzo dobra. W ogóle we Włoszech jest bardzo dobra kawa. Jak cenowo wyszło?
12 euro.
No to nie ma tragedii chyba, nie?
Jest okej, jest okej. Bo ta moja kawka kosztowała 3, dlatego.
Za takie śniadanko? Słuchajcie, stwierdziłem, że pomimo tego, jaką ten film nosi nazwę i jaką ma miniaturkę, zrobimy z tego filmu takiego vloga. Oprócz tego, że oczywiście będziemy testować tą najgorszą i najlepszą pizzę, to będziemy również testować różne inne rzeczy, żeby ten film był ciekawszy. Bo myślę, że taki vlog połączony z testem to jest to, czego właśnie potrzebowaliście. Dawno ode mnie nie było vloga, a wiem, że lubicie vlogi, wiem, że oglądacie te filmy i mam nadzieję, że wam siądzie. Co ciekawe, we Włoszech jest bardzo dużo miejsc, w których są po prostu automaty.
Macie 24 godziny dostęp do wody, picia i wszystkiego, co chcecie. I zazwyczaj znajduje się to w takich pomieszczeniach, gdzie macie po prostu kamery, automaty i tyle. I w takich automatach możecie kupić, kuźwa, nawet testy, co... Patrz! Widzisz to? W takich automatach, stary, można nawet testy ciążowe kupić. No i dotarliśmy na dworzec. Jest to maluteńki dworzec kolejowy, ale jest piękny. Trochę mi przypomina nasz dworzec we Wrocławiu, kolorystycznie. Tutaj nie są popularne Ubery, Bolty, nic tu praktycznie nie jeździ.
Właśnie się skapnąłem, że mieliśmy brudny obiektyw. W dalszej części odcinka będzie już czysty.
A jak chcecie sobie zamówić taksówkę, podchodzicie, klikacie i gadacie z kimś, kto wam przyjedzie tą taksówką. W sumie ciekawa opcja. Halo? A ty, widzu, subskrybujesz już kanał, czy nie?
No nie subskrybuję.
Jeszcze nie? No to dzwona, nie? Na dole. Musi być przycisk szary i zostaw łapkę w górę, subskrybuj.
Okej, pa.
Siema, siema. Do usłyszenia.
Pamiętajcie, że wrzuciłem nową nutkę.
Jesteśmy w Bari, południowej części Włoch. Jesteśmy przede wszystkim we Włoszech, czyli w stolicy pizzy. I pytanie brzmi, czy we Włoszech da się zjeść złą pizzę albo niedobrą pizzę? O tym przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Porównamy sobie najgorzej i najlepiej ocenianą pizzę w tym właśnie mieście. A zaczniemy oczywiście od najgorzej ocenianej. 683 opinie, opinia 3.9. Czy jest to zła ocena? Nie powiedziałbym, ale jest to najgorzej oceniana pizzeria w tym miejscu. Znajdujemy się pod pizzerią Desideria. Najgorsza opinia o tym miejscu to m.in. mrożone klopsiki, małe przystawki, pizza nie warta ceny, spalona pizza do wyrzucenia, godzina czekania, a pizza nie jest nawet ciastem neapolitańskim. Długie oczekiwanie, drogo i niesmacznie. Małe, duszne miejsce. Sprawdźmy, te opinie są prawdziwe, przekonajmy się, spróbujmy tej pizzy. W obu lokalach zamówimy mniej więcej tą samą pizzę i sprawdzimy czas oczekiwania, smak, wielkość i przede wszystkim, czy jest to jadalne. No to lecimy zamówić. No jest tu mało miejsca, te stoliki tak są już na ulicy powystawiane, ale z tego co widzę, to w ogóle tu są jakieś dziwne te pizze. Pizza Star. Hello.
Hello?
Can we order a pizza?
Yes. Take away or
Okay. Yeah, take away.
you see here is Pizza Star is special.
Normal.
Tutaj pan pokazywał mi, jakie pizze możemy zamówić i wzięliśmy.
Okay, we'll just take margarita.
Pokazał nam również, jak wygląda proces powstawania takiej pizzy, więc łapcie ładną przebitkę.
Dobra, startujemy stoper, zobaczymy, ile zajmie robienie tej pizzy. Pizza kosztowała 5 euro, co nie jest dużą ceną za pizzę. Zobaczymy, jakiej będzie wielkości. Zamówiłem margaritę, bo jest najbardziej klasyczna, a nie było jakiejś tam capricciozy i tak dalej. W środku rzeczywiście jest duszno, jest mało miejsca, ale myślę, że jeżeli pizza będzie dobra, to nadrobi. Moi drodzy, 2 minuty 19 sekund. Co to jest za tempo w ogóle? Nie spodziewałem się. Myślałem, że będziemy czekać 15-20 minut, ale chyba z racji tego, że są dopiero co otwarci, to taka prędkość. Ej, no pizza wygląda bardzo dobrze, bym powiedział. Na włoskim cieście wygląda smacznie. Wybraliśmy piękny kadr. Jeżeli wieje, to przepraszam was, ale jest po prostu zbyt pięknie, żeby tutaj tego nie nagrać. I myślę, że będzie dobra, no co można źle zrobić w takiej pizzy? Nie no, ciasto zobacz. Eleganckie. Bierzemy hapa.
Słona przez mozzarellę. Pomidory są pyszne. Nie no, nie rozumiem opinii. Żadne spalone ciasto, smacznie, szybko, tanio. Jeżeli chodzi o margaritę, 5 na 5. Dla mnie nic do zarzucenia.
Nie było tam w ogóle możliwości wyboru rozmiaru, nie? Dlatego jest taka, mi się wydaje, że to jest taka mało średnia, nie?
Na jedną osobę.
Ej, bardzo dobra. Wczoraj już jedliśmy jedną, to tamta była na grubszym cieście, ale ta naprawdę, jeżeli chodzi o to, że jest to najgorsza pizza tu, to się nie zgadzam, bo jest naprawdę bardzo dobra. Dobrze zrobiona margarita.
Ocena 5 na ile gwiazdek?
No 5 na 5.
Moi drodzy, przyszedł czas na najlepszą pizzerię, do której zaraz się wybieramy, a jest to pizzeria Solho z oceną 4,6 na 549 opinii, co daje nam bardzo wysoką opinię o tym miejscu. Żeby nie było, wybierałem pizzerie, które są otwarte tylko w godzinach takich, gdy jesteśmy tutaj, bo we Włoszech działa to tak, że bardzo dużo lokali otwiera się dopiero po 18 i są otwarte całą noc. Oni lubią sobie pobalować po prostu. Opinia o tym miejscu. Super miejsce, bardzo dobra pizza, świetna pizza, najlepsza jaką jadłem we Włoszech. Pyszna pizza podane w 10 minut. Dobre włoskie jedzenie. Najlepsza jaką jadłem. Przekonajmy się, czy będzie tak dobra, jak ta najtańsza, czy może będzie droższa i gorsza.
Dotarliśmy na miejsce i miła pani zapytała nas, gdzie chcemy usiąść. Stwierdziliśmy, że usiądziemy na dworze. No i od razu dostaliśmy menu.
No tu już mamy bardziej rozbudowane to menu przede wszystkim, ale co mnie interesuje, to cena pizzy margarity. Margarita kosztuje tutaj 6,50, czyli mamy już euro 50 drożej niż w najtańszej pizzerii. Ale zobaczymy, czy będzie lepiej. Ta pizza była zasadniczo mała, no to zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Dobra, to bierzemy tak samo margaritę i do tego może jakieś drineczki. Dobra, tutaj czas oczekiwania był dłuższy, co nie znaczy, że był bardzo długi. Przykładowo drinki dostaliśmy po 2 minutach, a pizza przyszła do nas po minutach 6. Ale co najważniejsze, no pizza wygląda dobrze, bardzo dobrze nawet bym powiedział. Wygląda lepiej chyba niż tamta. Bardziej wyrazista. Nie wiem, no musimy się przekonać, jak weźmiemy kawałek, próbujemy. Jest bardzo gorąca, pachnie tak samo. Tam to było bardziej przypieczone, tu jest takie trochę bladsze to ciasto. No ale ten ser się ciągnie, dobra. Jest pyszna, ale jest mniej słona niż tamta. To ciasto jest takie lżejsze niż tam. Nie mówię, że tam było złe. Tutaj jest jednak trochę lżejsze. Jest bardzo lekka ta pizza. Ten sos pomidorowy jest pyszny. I ten ser, wydaje mi się, że tam dali mozzarellę, a tu może być coś innego, ale mogę się mylić. Jest kozacka. No ciasto jest cieniutkie, jak w każdej włoskiej pizzy. Czy jest to najlepsza pizza, jaką jadłem? Nie. I lepsze od tych jadłem nawet w Polsce, we Wrocławiu. Ale jest naprawdę dobra i myślę, że warta swojej ceny.
Teraz pora na mnie, wezmę sobie ten.
Ej, szczerze, poza tym, że jemy w restauracji, bo tylko to się zmieniło, bo tam wzięliśmy na wynos, bo tutaj od razu mieliśmy miejsca, to faktycznie jest lepsza, ten sosik pomidorowy jest taki mniej wyrazisty i trzeba to przyznać, że pizza, która miała gorszą ocenę, jest lepsza. Przynajmniej tak u nas się okazało.
Według ciebie?
Mhm, według mnie jest lepsza.
Tamta ci bardziej smakowała?
Ta najbardziej smakowała, bo była bardziej wyrazista, a tu jest taka leciutka margarita, no zjesz to i nic nie poczujesz.
No i tamta była tańsza, nie?
No i była tańsza o euro 50.
A to jednak jest już prawie ile? 8 zł?
Z 7 zł, no, coś takiego.
7? Coś takiego.
Okazało się w naszym przypadku, że ta, która miała być najgorszą pizzą, okazała się lepsza od tej, która miała być najlepsza.
Chociaż
Podsumowując, nie ma złej pizzy i wydaje mi się, że złej pizzy byśmy tu nie zjedli, chyba że ktoś by popełnił błąd, za długo ją trzymał albo coś po prostu spartolił. Natomiast pizza włoska jest moją ulubioną, kocham to, że jest taka lekka, taka, no po prostu jest pyszna. A kto nie lubi pizzy, ten jest po prostu, nie wiem, jakiś dziwny. Subskrybujcie kanał.
Która jest godzina?
4:04.
5:05? I co robimy?
Opuszczamy słoneczne, tym razem nocne Brindisi. Ale z uśmiechem na twarzy, bo było bardzo fajnie.
Było zarąbiście, a my, tak jak wtedy, idziemy z buta na lotnisko, bo innej metody, żeby się tam dostać, niestety nie ma.